A więc witajcie po raz nie wiem który, ale już dużo razy powracam ten kanał, mm, ale tym razem naprawdę powracam. Za pięć dni jest nowy rok, bo jest dwudziestego szóstego grudnia, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa. I tym razem zaczynam nagrywać od nowego roku. Zamierzam coś zrobić na tym kanale i w końcu powrócić z jakimś fajnym contentem, bo mam sprzęt, mam w ogóle, mam cały sprzęt i mogę już wszystko mieć, a po prostu brakuje mi chęci. Jakoś dam radę. I teraz tak, bo ogólnie będę mieć tak strasznie pomieszany content, bo jednocześnie jest może trochę tej hulajnogi jeszcze, mm, ale teraz bardziej jest rower. Znacznie bardziej jest rower. A teraz ogólnie jest już w ogóle e, fotografia. Mm, tak. Więc ja totalnie nie wiem, jak ja mam to połączyć ze sobą, bo mam e, tak zarówno widownię z hulajnogi, co jest znaczną większością, e, rower e, i też fotografię, więc ja już nie wiem, co ja mam ze sobą połączyć, ale jakoś się postaram. Jeszcze wam się pochwalę, co dostałam na święta. A jest to bardzo fajny statyw fotograficzny, bo tamten już był totalnie w wielkim rozpadku i jest już w śmietniku. I jest nieaktualny. Więc teraz będę mieć przynajmniej na co postawić aparat. Więc teraz tak, ważna informacja do Was i prośba. Mam pytanie, czy jeśli będzie totalnie zmieszany content ze sobą, w sensie yy, bardzo mało hulajnogi, bo już nie jeżdżę. Jeśli ktoś mnie oglądał, to wie, kontuzja. Rower, będzie dużo, fotografia. I ja chcę jakoś to połączyć i zrobić to. I teraz pytanie, czy wam takie coś się podoba, bo nie wiem, po prostu napiszcie mi w komentarzu. I to tyle w sumie, co chcę od was wiedzieć. Jeszcze was zapraszam na mojego Instagrama, tutaj macie, bo tam będę aktywna też. Zostaw łapkę w górę. No i do następnego odcinka już niebawem. Nara!